Dobra. Mieliśmy piękny hol. Muszę podbieraka większego kupić, bo ten już się rozwala. Patrzcie, mamy szczupaka pięknego. Zaraz go sobie odepnę i będziemy mierzyć i tak dalej. Mam nadzieję, że ma pięćdziesiąt centymetrów i będzie w końcu wymiarowy. Dobra, patrzcie, mamy szczupolka. Tutaj jest zero. Zobaczcie. czterdzieści, czterdzieści dziewięć centymetrów. O. czterdzieści dziewięć centymetrów, zobaczcie. Piękny szczupolek. A, coś pięknego. Dobra, synek, dziękujemy ci za walkę. I wypuszczamy dziada do wody. Żebym tu nie wpadł tylko. O Jezu. Niech się chłopak ocuci trochę. Cucimy chłopaka. O, proszę. Dziękujemy za walkę. No, idź, ziomuś. Jesteś wolny już.